W dniach 24-25 października w Centrum Szkoleniowo-Konferencyjnym Jupiter odbyła się pierwsza konferencja dla wychowawców, pedagogów i psychologów zorganizowana przez InstytutRaabe.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się, że Państwo przybyli na naszą konferencję. Podczas obrad będziemy zajmowali się sytuacjami trudnymi w szkole oraz udzielaniem pomocy psychologiczno-pedagogicznej. Pierwszy dzień będzie bardziej metodyczny, drugi pozostawiamy na aspekty prawne.
Wszystko to, co Państwo usłyszycie na tej konferencji, będzie takie do zastosowania w praktyce od dziś.
Troszkę wiedzy na temat tego, czym jest sytuacja kryzysowa, czym jest kryzys i czym jest trauma.
Tematyką konferencji były sytuacje trudne w szkole. Uczestnicy dowiedzieli się m.in. jak sobie radzić w trudnych sytuacjach, jak pracować z uczniami trudnymi, w jakich ramach prawnych należy działać, a także jak prawo chroni nauczycieli. Prelegentami byli praktycy z dziedziny edukacji, osoby na co dzień zajmujące się udzielaniem pomocy psychologiczno-pedagogicznej uczniom oraz wspieraniem pracy nauczycieli.
Obecność wyzwalaczy skojarzonych z agresją. Znowu coś, czego nie brałem kiedyś pod uwagę, dopóki nie studiowałem psychologii. I okazuje się, że tam, gdzie leżą pistolety, ludzie mają większą tendencję do tego, żeby po nie sięgać.
Wszyscy uczestnicy konferencji otrzymali materiały edukacyjne przygotowane specjalnie w związku z tym wydarzeniem oraz bezpłatne egzemplarze publikacji wydawanych przez patronów medialnych konferencji.
Właściwie w każdej szkole powinno zostać postawione takie pytanie. A pytanie jest takie: kto udziela pomocy psychologiczno-pedagogicznej? A odpowiedź jest dokładnie. A odpowiedź jest jednym słowem. Wszyscy.
InstytutRaabe, szeroka gama konferencji, kursów i szkoleń, doświadczeni trenerzy, doskonała atmosfera i komfortowe warunki. Drodzy nauczyciele i kadro pedagogiczne, może już czas na szkolenie w Instytucie Raabe.